Cześć, witam wszystkich. Moi drodzy, na początku chciałem Was zaprosić do sklepu internetowego s numizmatyka kropka p l. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie pod filmem oraz kod rabatowy w wysokości dziesięć procent na kod ROSTEK dwa tysiące dwadzieścia pięć. Zostanie Wam odjęte od zakupów dziesięć procent opłaty. Także zapraszam do odwiedzenia sklepu i ewentualnych zakupów. Asortyment oczywiście jest bogaty, także zapraszam i zapraszam na film. Cześć wszystkim. Dzisiaj zademonstruję monety w slabach N G C, które są aktualnie wystawione na sprzedaż na Allegro. Link do mojego konta Allegro znajdziecie w opisie pod filmem. Także zapraszam wszystkich chętnych, którzy by chcieli sobie policytować. Dzisiaj pokażę monety Królestwa Polskiego oraz monety drugiej Rzeczpospolitej. Pierwszą monetą jest, jak widzimy, Fenik, osiemnasty rok, M S sześćdziesiąt trzy. Monety już mam zapakowane, moi drodzy, w folijki. Nie miałbym pewnie później czasu, żeby to wszystko ładnie zapakować. Także moneta numer jeden. Niestety no, światło nie pozwala, żeby dobrze ująć tą monetę. Czekajcie, a może włączę światło od latarki, to może ją doświetlę. O, moneta wygląda w ten sposób. Nie mam jak jej doświetlić teraz. O, wszystko mi zasłania. Moneta czarna, widać na niej odciski palców. Chyba to są odciski. Ale mniejsza z tym. Także Fenik z M S M sześćdziesiąt trzy. Następny mamy pięć fenigów, również M S sześćdziesiąt trzy.
Bardzo ładny egzemplarz. Jak widzimy, na monecie występują uszkodzenie stempla. Dobra. Następny jest ponownie pięć fenigów, tym razem A U Details Cleanet. Mm, monety w ogóle nie ruszałem, wysłałem ją taką, jaką kupiłem. No jest to destrukt z dużym duchem awersu. Widać tutaj orła na tej monecie. Lecimy do następnej. Mamy dziesięć fenigów, siedemnasty rok. Ponownie mint error, tylko że tu mamy duże wykruszenie stempla oraz inne cudawianki na tej monecie się dzieją. A, jeszcze jest to rzadsza wersja napisu, napis otokowy bliżej obrzeża. Zresztą jest opisane, że legenda dotyka. Dobrze. Teraz mamy dziesięć fenigów, osiemnasty rok, U N C Details, zmiany środowiskowe. Tu ponownie musiałbym latarką oświetlić, bo moneta jest naprawdę ciemna. Detal naprawdę bardzo ładny. Także o. I tutaj, moi drodzy, częściowo również jest odbity yy, awers. Tylko że no mam problem oświetlić tą monetę. No czekajcie, bo się włączyło stroboskop. No widać zarys tego orła. Oczywiście na monecie lepiej to widać yy, gołym okiem, jak teraz to widzicie. Także następna moneta dwudziestofenigowa M S sześćdziesiąt jeden. Ponownie by trzeba było ją doświetlić. I tutaj mamy niedobicie. Jak widzicie, nie ma gwiazdek z tej strony. Ledwo widać ogon. No i praktycznie nie widać tutaj daty. Jest to oczywiście też destrukt, ale nie opisany jako destrukt przez N G C. Ostatnia z monet Królestwa Polskiego, Mint Error A U pięćdziesiąt osiem. Duże wykruszenie stempla. I jak widzimy, mamy u góry wykruszenie i z boku, po prawej stronie. Bardzo ładna moneta. Także to wszystko z monet, które były z Królestwa Polskiego. Teraz polecimy e, reprodukcję z Mennicy Warszawskiej. Mamy tutaj dziesięć złotych. Tombak złocony, proof sześćdziesiąt cameo, sześćdziesiąt dziewięć cameo. I mamy tutaj, jak widzimy, Znak Mennicy Warszawskiej z drugiej Rzeczpospolitej, czyli herb Gościesza, M W, no i literkę R. Dobrze. Teraz mamy tutaj dwadzieścia złotych. Również jest to kopia, reprodukcja Mennicy Warszawskiej, Proof sześćdziesiąt dziewięć Cameo. Ok. Następna moneta to pięćdziesiąt złotych. Również Mennica Warszawska, Proof sześćdziesiąt osiem. Dobra. Czekajcie, bo muszę sobie tu przesunąć, bo mi tu przeszkadza. Teraz sto złotych, Proof sześćdziesiąt dziewięć. To jest wystawione aktualnie na Allegro. I tak jak już mówiłem na początku, link do mojego Allegro znajdziecie w opisie pod filmem. Teraz mamy grosz, dwudziesty trzeci rok. Mamy tutaj mosiądz M S sześćdziesiąt dwa. Nie, przepraszam, nie mosiądz, a brąz M S sześćdziesiąt dwa. Także zapraszam, jeśli ktoś chce sobie policytować. Grosz dwudziesty piąty A U pięćdziesiąt osiem B N. No, ciemne rzeczy, jednak telefon ma problem yy, sfilmować. Ładny, bardzo ładny detal. No, szkoda, że tylko A U pięćdziesiąt osiem. Teraz trzydzieści, tysiąc dziewięćset trzydziesty, jeden grosz M S sześćdziesiąt cztery B N. Naprawdę bardzo ładny awers. No, rewers już jest ciemny. Dużo osobom brakuje tej pozycji w swoich zbiorach. Teraz mamy grosza z trzydziestego czwartego A U pięćdziesiąt osiem B N. I no, zaś muszę użyć latarki, bo tu nic nie widać. No, ciężko mi ją doświetlić. O. Także bardzo ładny grosik. Grosz trzydziesty siódmy M S sześćdziesiąt sześć R D. Coś pięknego.
Super. Grosik z trzydziestego ósmego jeszcze z wyższą notą M S sześćdziesiąt siedem R D. Przecudowny. Naprawdę. Tu ponownie grosik trzydziesty ósmy z M S sześćdziesiąt dwa B N. Dobra. Teraz będziemy mieli dwa grosze, dwudziesty trzeci i tutaj mamy właśnie mosiądz A U pięćdziesiąt pięć. Dobry detal. No tutaj się zadziało na troszeczkę gorzej na, na rewersie, na re, tak, ale już mi się język zaplątał. Na rewersie mamy, widać ślady użytkowania. Teraz pięć groszy, dwudziesty trzeci. Jak mamy opisane, że mosiądz M S sześćdziesiąt dwa. Awers naprawdę jest piękny, ale rewers no to już troszeczkę gorzej, przyciemniał, ale M S sześćdziesiąt dwa jest. Teraz najrzadsza z pięciogroszówek tysiąc dziewięćset trzydzieści cztery F X Details Cleaned. Naprawdę detal na tej monecie jest dość spory. Nie jest takim totalnym wycieruchem, ale naprawdę bardzo ładnie wygląda. Najrzadsza pięciogroszówka. Teraz dziesięć groszy, A U pięćdziesiąt osiem. Proszę pamiętać, że A U pięćdziesiąt osiem to jest taki stan minus jeden. Tutaj ludzie z N G C się nie postarali, moneta jest źle włożona, ale naprawdę bardzo ładna. A U pięćdziesiąt osiem. Ponownie dziesięć groszy, tym razem A U pięćdziesiąt pięć. Ładny egzemplarz. I mamy tutaj, jak widzicie, delikatnie odbija się część orła w monecie. pięćdziesiąt groszy, niklowane, czyli stal niklowana M S sześćdziesiąt jeden. Jest to błąd, tutaj ta moneta została tylko i wyłącznie przejęta przez okupanta. Monety już były wcześniej wybite przez Narodowy Bank Polski. No, oczywiście monetę wybiła mennica, ale na zlecenie N B P. trzydziesty ósmy rok, pięćdziesiąt groszy. Naprawdę tego niklu tutaj jest bardzo dużo.
Bardzo ładny egzemplarz. M S sześćdziesiąt jeden. Teraz złotówka. Jest to bardzo ciekawy Mint Error V trzydzieści nota, czyli very, very fine. I mamy tutaj, jak widzicie, zdwojenie na awersie. Bardzo fajnie to wygląda. I rewers również jest zdwojony. A nawet bym powiedział strojny, bo tutaj widać na przykład O raz i poniżej jeszcze drugi raz. Czyli wygląda to, jakby było trzy razy. Bardzo ładny. Destrukt. Teraz mamy złotówkę. Ponownie, ponownie dwudziesty dziewiąty, tylko że tym razem A U pięćdziesiąt osiem. Dobra. Polonia, trzydziesty drugi rok, M S sześćdziesiąt trzy. Bardzo ładna moneta. Super. Ponownie Polonia, trzydziesty drugi rok, tym razem A U pięćdziesiąt pięć. Już widać, że to lustro słabiej chodzi, ale detal naprawdę jest bardzo ładny na tej monecie. Jest to typowy stan dwa. Plus można nawet dodać. Teraz mamy trzydziesty czwarty A U pięćdziesiąt osiem, dwa złote. Też detal bardzo dobry. Awers naprawdę jest super. No, gorzej z rewersem. A U pięćdziesiąt osiem. Mamy tutaj teraz dwa złote z trzydziestego szóstego roku. Gdynia, Port Gdynia, A U pięćdziesiąt osiem. No tutaj rewers też troszeczkę słabszy jak awers. No ale co? A U pięćdziesiąt osiem. pięć złotych z Piłsudskim, trzydziesty szósty rok, M S sześćdziesiąt cztery. I tu naprawdę, moi drodzy, naprawdę piękna sztuka. Lustro obustronne. No i pięciozłotówka z Józefem Piłsudskim dostała M S A sześćdziesiąt cztery. Teraz mamy dziesięć złotych z trzydziestego piątego, A U pięćdziesiąt osiem.
Mikrorysy w tle, moneta nieczyszczona. Naprawdę bardzo dobre awersy. Rewersy troszeczkę słabsze. A U pięćdziesiąt osiem. I ostatnia z monet jest to dziesięć złotych trzydziesty ósmy M S sześćdziesiąt jeden. Naprawdę też ładny. Moneta z M S M sześćdziesiąt jeden, a na awersie bardzo dużo lustra. Także zapraszam, moi drodzy, do mojego Allegro. Kto ma chęć, w opisie pod filmem, jeszcze raz powiem, znajduje się link do mojego konta na Allegro. Klikając w ten link, przeniesie Was właśnie na stronę Allegro do mojego konta. Także zapraszam, jeśli ktoś chce sobie zalicytować. Zrobię jeszcze film z monetami P R L i z monetami trzeciej R P, także prawdopodobnie wtorek i środa pojawią się po kolei te filmy. Także, moi drodzy, jest to na tyle. Oczywiście zapraszam osoby, które oglądają moje filmy, a nie subskrybują, zapraszam do subskrypcji. A osoby, które mnie subskrybują, dziękuję im za to serdecznie, za wasze subskrypcje, komentarze, lajki, dyslajki. Dziękuję za nie bardzo. Dziękuję moim wspierającym mój kanał, dziękuję moim patronom na Patronite. Także, moi drodzy, jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.